49 lat. Tyle z nim przeżyłam. Nie potrafisz sobie wyobrazić. Nie wiesz, jaka to więź. Oddanie, nuda, pragnienie, śmiech, miłość, seks. Nie znasz tego. Boli mnie głowa.
Spokojnie, pani Wando.
Więc pan już wie. Gdyby nie to, za nic bym panu nie powiedziała. Ale skoro tak... Ha, a cóż miałam studiować? Chyba tylko życie. Mąż, dzieci, gospodarstwo.
Aha, <laughs> to też nie za bardzo dla mnie.
Ale przecież ja ci zawsze mówiłam, że to zdrowie jest najważniejsze. I twoje zęby powinny być na pierwszym miejscu, a nie na drugim, ani trzecim.
Mamo. Mamo, proszę cię.
Żebyś mi dokładnie czyścił zęby.
Mamo.
A moje chusty? A to ceny. Tak drogo.
Drogo? Rozchodzą się jak świeże bułeczki. W 2 dni zarobiła pani 1000 złotych.
Mój Boże, ile? Ale poczekaj, synku, jaka blenda?
I to
Dziecko, nie jadłeś nawet śniadania. Zasłabniesz gdzieś po drodze i upadniesz.
Mamo, proszę cię, daj spokój.
To me. Kościół zabrania takich dyskusji.
The church.
Nie tak się wychowałam!
Znała ją siostra?
O tak. Była moją bliską przyjaciółką. Po ciastku mniej bolało. Jadłam 2 na silny ból, 3 na sen. Nie zastanawiałam się, czy to legalne. Zwykłe ciastko. Ale tu o jej dobre imię chodzi. No nie wiem, co zgromadzenie na to. Ja pomyślę. Przepraszam, muszę już.
Chciałabym wiedzieć, jak ci pomóc przez to przejść.
Kto to mógł zrobić? No, ludzie chyba serca nie mają. Jak mi się stało, to już mi się nie odstanie.